No halo.
No halo, Radio, ogarnąłeś te bilety?
Co?
Ogarnąłeś te bilety?
No mam.
Gdzie je masz?
Halo. No mam je przy sobie. Bo ja teraz ten, nie mogę tak ga- głośno gadać, bo jestem w włókniarzu.
A kiedy będziesz miał te bilety? Miałeś mi je pocztą wysłać.
No ale mam przy sobie, gadałem z twoim tatą, że będę miał je przy sobie.
Ale mój tata się z tą... Poczekaj, dam ci mojego tatę do, do, do tego, poczekaj, okej? Poczekasz?
No szybko, szybko, bo ja na głośnikach jestem.
Tatuś, chodź szybko.
Na laptopie.
Chodź szybko, ten kolega do ciebie. Ma bilety. Do ciebie.
Włączone?
Włączam.
Halo.
No już.
Witam, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
No co tam ciekawego?
A nic, no jestem w Pabianicach, tym włókniarzu, tak jak ten.
Pocztą miał wysłać te bilety.
No i...
Proszę?
No jestem w włókniarzu w Pabianicach.
Tak?
No i tak, tak, obecnie no leżę sobie, bo nie mam nic do roboty. Bilety mam przy sobie, tak jak y, ten, gadaliśmy.
No ale M M A jest w sobotę.
Więc... No tak.
A dziś mamy wtorek dopiero.
No ale ja mam wcześniej wolne, proszę pana, i ja mam na tydzień cały. I wcześniej przyjechałem, bo dostałem wypłatę.
Pocztą miał je wysłać. Wiem,
Ciśnij,
A mam przy sobie.
pocztą wysłać te bilety.
wyjdź, nie przeszkadzaj, proszę cię.
Więc mogę, mo coś tam można z Dawidem zrobić, jakiegoś U R L-a czy coś.
No cholera.
To, to jest takie, że stream na żywo, wie pan.
No tak, ale to, to jak ty to widzisz?
No nic, no, no po prostu jestem do niedzieli w hotelu i tyle, no. I w sobotę po prostu będziemy na tym fejmie i...
No dobrze, no to na czwartek ewentualnie można się umówić. Bo jutro my jedziemy na zakupy.
No albo piątek, obojętnie. Bo ja na laptopie, proszę pana, jestem
Gdzie na czwartek?
Proszę?
i na głośni... Ja na laptopie jestem, proszę pana, i mnie może bardzo słabo słychać.
No słychać słabo. Dobrze, to zadzwoń, masz numer do Dawida?
No. Tak, mam, zadzwonię. Zadzwonię albo jutro, albo w piątek.
No, no, to albo, albo jutro jest środa, tak? Nie, czwartek.
Znaczy no, no tak, tak, tak. Jutro albo w piątek.
Czwartek albo piątek. A nie jutro zakupy, to piątek. Piątek to zrobicie tego streama.
No, no.
No, to pozdrawiam. Jak, jak trzymaj ten bilet, jak się spotkacie, Dawid ci da pieniążki.
No dobra.
No, pozdrawiam.
No, do widzenia.
Miałeś mi te bilety dać pocztą wysłać, a nie.
Da ci ręcznie, bo jest w Pabianicach.
Na.
W piątek się spotkacie.
Pamięta jesteś?
Tak.
Tak, jestem w Pabianicach, w Włókniarzu teraz leżę.
W hotelu?
Tak.
No.
A gdzie ten hotel? To podjadę pod ciebie.
Nie dzisiaj, w piątek jesteś umówiony.
No, ale nie, ja w piątek, w piątek, Dawid, ci dam bilety, w piątek.
W piątek?
No, u, ure, Urela.
Hunter, gagri hunter.
U, w piątek Urela jeszcze zrobimy, Dawid.
Urela zrobimy, kurwa, to nie będzie działo.
Ale, ale będą dymy, ja pierdzielę.
O kurwa, to nie będzie działo. Ja na TikToku odpalę, na, na YouTube odpalę, kurwa, telefonie.
Tak.
Ale będzie jazda, kurwa. <laughs>
No to Dawid, to będziesz musiał mieć ten, naładowany cały telefon. Cały telefon będziesz musiał mieć naładowany i powerbanka.
Czekaj, ja ci podam mój numer, okej?
Dawid, ja mam. Ja ci zadzwonię.
Masz mój numer?
No, zadzwonię ci w, tam w czwartek albo piątek.
Poczekaj, tylko włączę telefon, włączę telefon.
Dobra, Dawid, bo ja mam tego laptopa, on musi się ładować. To ja idę ten, idę w kimę i będziemy gadać w piątek, dobra?
Okej, dobra, trzymaj się.
No nara.